Cześć, z tej strony Zuza Strzelczyk, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Projekt Gastro. W moich podcastach możecie usłyszeć o pomysłach, problemach i praktycznych rozwiązaniach. Ja się zajmuję planowaniem, zarządzaniem, optymalizacją z akcentem na to, jak skutecznie prowadzić lokal gastronomiczny, podnosić zyski i jednocześnie pozostawać fair wobec swoich klientów i wobec swoich pracowników. Dzielę się doświadczeniem z branży, w której każdy dzień przynosi nowe wyzwania, od planowania menu poprzez zarządzanie personelem, aż po kwestie operacyjne i finansowe. Dziś opowiem Wam, dlaczego tak ważne jest, aby mieć rozpisane procedury w funkcjonowaniu lokalu gastronomicznego i nie ma znaczenia, czy jest to bardzo duża restauracja, czy to jest malutka kawiarenka, czy jakieś bistro. Zacznijmy więc od podstaw. Co to w ogóle są procedury? Tak więc procedury to są te wszystkie kroki, które prowadzą nas jak po koralikach od momentu otwarcia lokalu, kiedy dopiero zaczynamy, aż do jego zamknięcia każdego dnia, każdego wieczora. Każdego dnia powinny naszej pracy i pracy naszych pracowników towarzyszyć rozpisane procedury. Na samym początku one są rozpisane, a potem każdy ma już je w głowie i nie musi do nich wracać. Wiem, że zarządzanie lokalem bywa stresujące, czasami brakuje produktów, czasami obsługa nie działa tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, a innym razem wszystko idzie jak po maśle i tylko niestety czekamy, aż coś tam nam się posypie i tak też bywa. A co jeśli powiedziałabym Wam, że dzięki zdefiniowanym procedurom można uniknąć większości takich właśnie problemów nieprzewidzianych? Dziś opowiem, jak to zrobić. Dlaczego te procedury są takie ważne? Dzięki procedurom lokal gastronomiczny może działać jak dobrze naoliwiona maszyna, nawet w tych najtrudniejszych sytuacjach, takich, które nagle na nas spadają. Procedury pozwalają nam na spójność i na kontrolę nad każdym aspektem działalności, od robienia zakupów i zarządzania zapasami poprzez przygotowywanie posiłku, aż po obsługę klientów i zarządzanie personelem. Procedury to również sposób na minimalizowanie stresu i naszego, i naszych pracowników. Bo każdy, kto kiedykolwiek pracował w gastronomii, wie, że stres i pośpiech to jest codzienność tej branży, ale właśnie dobrze zaplanowane i jasno opisane procedury mogą pomóc w zmniejszeniu tego chaosu, ponieważ pracownicy wiedzą, co robić, a właściciele nie muszą się martwić o każdą decyzję. Każdy lokal gastronomiczny, niezależnie od tego właśnie, czy to jest mały, czy duży, ma kilka takich kluczowych obszarów, w których procedury są tak naprawdę absolutnie niezbędne. I teraz porozmawiamy o każdym z tych podstawowych obszarów tak bardziej szczegółowo, z przykładami, jak one mogą po prostu działać w praktyce. Pierwszym kluczowym obszarem jest zarządzanie zapasami i dostawami. Znamy to oczywiście wszyscy. Czasami zapomni się zamówić jakiś kluczowy składnik, po prostu ktoś go nie zapisał, tak? Nie wszyscy mają automatyzację u siebie w lokalach, jeśli chodzi o zamówienia i nagle się okazuje, że brakuje go akurat w sobotnie popołudnie, kiedy lokal pęka w szwach, no i co wtedy? Bez dobrze opracowanego procesu zarządzania zapasami i dostawami możemy łatwo wpaść w kłopoty i po prostu stracić gości.
I właśnie tutaj pojawia się rola procedur. Pomyślmy o tym na przykładzie takich sieci dużych jak McDonald's, który działa według bardzo ścisłych procedur zarządzania zapasami. A co to oznacza w praktyce? Po pierwsze, w McDonaldzie są właśnie automatyczne zamówienia, czyli systemy zarządzania zapasami są zautomatyzowane. Każdy składnik jest monitorowany w czasie rzeczywistym, a gdy osiągnie jakiś określony poziom minimalny, system automatycznie generuje zamówienie do dostawcy. Taki system minimalizuje ryzyko braków i pozwala na bardzo efektywne planowanie. Po drugie, regularnie przeglądanie zapasów. Nawet w mniejszych lokalach, nie takich dużych jak McDonald's, tylko na przykład w jakichś kawiarniach albo malutkich pizzeriach, ważne jest regularne sprawdzanie stanów magazynowych. Warto wdrożyć taką prostą procedurę cotygodniowego przeglądu zapasów, aby mieć pewność, że niczego nie brakuje i dzięki temu też unikniesz braków, ale też zmniejszysz ryzyko marnowania produktów, to co też jest w gastronomii bardzo często spotykane. I ostatnia rzecz to są minimalne i maksymalne stany magazynowe. Określenie tych stanów to też jest podstawa dobrego zarządzania zapasami. Wyznaczenie tych minimalnych ilości składników pozwala na zapobieganie brakom, a maksymalne poziomy pomagają uniknąć marnotrawstwa i nadmiernych kosztów związanych z przechowywaniem tych produktów. Aby to uzmysłowić, powiem taki dosyć praktyczny przykład. Wyobraź sobie lokal gastronomiczny, który serwuje zarówno wyroby cukiernicze, ale też kawę. Właściciel ustalił, że zapas kawy nie może spaść poniżej pięciu kilogramów. I to jest taki minimalny poziom, który gwarantuje, że nawet w razie nagłego wzrostu liczby klientów w czasie jakiegoś bardzo ruchliwego weekendu kawy nigdy nie zabraknie. I co tydzień ktoś z obsługi w konkretny dzień sprawdza zapasy. Jeśli poziom kawy spada do ustalonego minimum, to to jest wysyłane zamówienie do dostawcy na kawę. Proste, prawda? Ale taki proces właśnie eliminuje chaos, zapewnia ciągłość dostaw, no i zmniejsza przede wszystkim też stres właściciela. Drugi obszar, w którym procesy są niezbędne, to przygotowanie i serwowanie posiłków. No i tutaj znowu doskonałym przykładem jest McDonald's czy na przykład Starbucks, gdzie każdy produkt smakuje i wygląda tak samo, niezależnie od tego, w której lokalizacji się znajdujemy, czy będziemy jeść coś w Polsce, czy na przykład pojedziemy do Włoch i będziemy tam kupować frytki albo burgera. To jest właśnie zasługa precyzyjnie opisanych procedur przygotowywania posiłków. Nie ma tutaj miejsca na improwizację, każdy przepis jest bardzo dokładnie rozpisany, każdy krok jest określony. W praktyce standaryzacja posiłków to jest sposób na zapewnienie spójności. Jeżeli masz kawiarnię, warto ustalić dokładne proporcje każdej kawy, czyli ile gramów kawy, ile mililitrów mleka, jak długo ma się zaparzać. Dzięki temu każdy klient będzie wiedział, czego może się spodziewać, a ty zyskasz pewność, że ta twoja marka kawiarni będzie kojarzona z jakością i z powtarzalnością smaku. W małych lokalach gastronomicznych, takich właśnie na przykład jak kawiarnia albo nieduże restauracje czy bistro, procesy mogą dotyczyć także organizacji pracy w kuchni. Należy wtedy podzielić kuchnię na różne stanowiska, na przykład dla jednej osoby odpowiedzialnej za przygotowywanie napojów, drugie dla tych, którzy serwują jedzenie.
Trzeba wyznaczyć procedury dla każdej z tych ról, aby nikt nie tracił czasu na zastanowienie się, co powinien robić. Nie należy jednak mylić w tym wypadku zakresu obowiązków z procedurami, bo to są dwie nieco inne rzeczy. Przykład praktyczny. Wyobraź sobie, że prowadzisz kawiarnię i każdy z Twoich baristów, których masz dwóch, przychodzą jeden na popołudnie, drugi na rano, ma swój sposób na parzenie kawy. Jedna osoba parzy kawę krócej, inna dłużej, a jeszcze ktoś inny dodaje, no troszeczkę, dajmy na to dziesięć mililitrów więcej mleka, niż przewiduje ta receptura. Klienci mm, tacy bardziej wyczuleni są troszeczkę zdezorientowani, bo raz kawa jest za mocna, a raz jest na przykład zdecydowanie za bardzo mleczna. I rozwiązaniem jest tutaj dokładne rozpisanie procedury przygotowywania tej kawy. Od odmierzenia ilości poprzez temperaturę wody, aż po czas jej parzenia, proporcje dodatków. Wszystko jest rozpisane i oczywiście sposób parzenia tej kawy, ponieważ może to być Chemex, Aeropress, a możemy robić to w standardowym ekspresie w kolbówce. Jest jeszcze jeden bardzo ważny obszar i to jest obsługa klienta. Obszar, który bez procedur może szybko zmienić się w koszmar, ponieważ każdy lokal gastronomiczny żyje właśnie dzięki klientom, a zadowolenie klientów to jest priorytet. Jednak bez jasnych procedur nawet najbardziej zaangażowana obsługa, o taką naprawdę trudno w dzisiejszych czasach, może nie spełnić oczekiwań, więc tym bardziej jak mamy tą obsługę może niekoniecznie taką, jakbyśmy sobie wymarzyli, musimy bardzo mocno się przyłożyć do przygotowania procedur. W sieciach gastronomicznych, takich jak McDonald's czy Starbucks, do których tutaj już się wcześniej odwoływałam, procedury obsługi klienta są bardzo precyzyjnie określone od momentu, w którym klient przekracza próg lokalu, aż do momentu, kiedy go opuszcza. Zauważcie, że w McDonaldzie wszystko jest dokładnie rozpisane, a każdy pracownik wie, jakie kroki podjąć na każdym etapie interakcji z klientem. Zastanówcie się, czy nie jest tak, że jak idzie się do McDonalda, to zawsze dostajemy te same pytania, tak? Zamawiamy jakiś zestaw, pytają się nas, czy ma być powiększony. Kolejne pytanie, czy ma być napój mniejszy czy większy. U nich jest ułożona cała procedura pytań. Jeżeli prowadzisz niewielki lokal, proces obsługi klienta może dotyczyć takich rzeczy jak na przykład powitanie klienta i tutaj trzeba zdefiniować, w jaki sposób personel ma witać gości, jak powinno wyglądać pierwsze podejście do stolika, czy na przykład przyjęcie zamówienia. Kolejna rzecz to jest obsługa reklamacji, mega ważna rzecz i warto tutaj mieć też ustaloną procedurę na wypadek, gdy klient zgłasza reklamację, na przykład ułamał zęba na pinesce albo znalazł włosa w swojej zupie i tutaj pracownicy powinni wiedzieć, kto podejmuje decyzję w takich sytuacjach, jakie kroki należy podjąć, jak zareagować, co mogą, co nie mogą, aby zminimalizować ryzyko utraty tego klienta i aby wszyscy wyszli zadowoleni.
No i jeszcze ostatnia rzecz to jest zbieranie zamówień. To może brzmieć prosto, ale wiele lokali boryka się z problemem bardzo nieprecyzyjnego zbierania zamówień. Także warto tutaj ustalić, jakie informacje personel musi uzyskać od klienta. Czy ma jakieś alergie, czy chce jakieś dodatkowe składniki, czy chce coś zamienić. Tutaj komunikacja jest bardzo ważna, ponieważ klienci no niestety bardzo lubią kombinować. Jeżeli się czegoś nie zapisze, no to potem często ktoś ma pretensje. Czwarty obszar, który często jest pomijany w planowaniu, to jest higiena i bezpieczeństwo. W gastronomii to jest absolutnie kluczowy element, niezależnie od tego, czy prowadzisz właśnie bardzo mały lokal, czy bardzo dużą restaurację, klienci zwracają ogromną uwagę na czystość. A różnego typu zaniedbania w tym obszarze mogą tak naprawdę zrujnować reputację lokalu, ponieważ teraz jest dostęp do mediów społecznościowych, do internetu, gdzie każdy może napisać negatywną opinię bardzo szybko. Procesy związane z higieną i z bezpieczeństwem mogą obejmować takie przyziemne rzeczy, jak po prostu codzienne sprzątanie. I tutaj trzeba ustalić harmonogram sprzątania, aby mieć pewność, że wszystkie obszary, w tym toalety, stoliki pod stolikami, są regularnie czyszczone. Nie zawsze tak jest w lokalach. Kolejna rzecz to jest dezynfekcja powierzchni. Należy też wprowadzić regularne procedury dezynfekcji miejsc, w których często klienci dotykają palcami rzeczy, na przykład uchwyty, włączniki, klamki czy przyciski od toalet, jak również stoły, blaty czy uchwyty drzwi. No i ostatnia rzecz to jest higiena osobista pracowników. Każdy pracownik musi tutaj bardzo szczegółowo znać zasady higieny osobistej, takie jak częste mycie, noszenie rękawic, czepków w kuchni, czy chociażby noszenie czystego fartucha czy zapaski. Praktyczny przykład. To jest taki lokal, który nie ma jasno określonych procedur dotyczących czystości. Jeden dzień obsługa umyje stoły kilka razy, innego dnia zapomni zupełnie o tym i na przykład też nie wyrzuci śmietników. No i efekt jest taki, że klienci następnego dnia rano widzą brudne stoliki, widzą śmieci wysypujące się ze śmietnika i są nieco zniesmaczeni, tak? Już nie mówiąc o tym, że się wydobywa nieprzyjemny zapach z tych śmieci. No i procedura w wypadku utrzymania czystości jasno określa, jak często należy sprzątać, kto jest odpowiedzialny którego dnia za sprzątanie, jak to ma być zrobione i to wszystko sprawi, że takie sytuacje przestaną się po prostu zdarzać. I ostatni, ale nie najmniej ważny obszar to jest szkolenie personelu. Zarządzanie personelem to jest coś więcej niż tylko zatrudnienie odpowiednich ludzi. I tutaj bardzo ważne są procedury dotyczące rekrutacji, wprowadzania nowych pracowników do zespołu, przeszkolenia ich. I to wszystko jest kluczowe, aby zachować właśnie efektywność pracy, odpowiedni poziom obsługi gości. W sieciach gastronomicznych, takich jak tak, McDonald's i Starbucks, każdy nowy pracownik przechodzi przez system szkoleń, który obejmuje wszystkie kluczowe obszary pracy. Od przygotowania napojów poprzez obsługę klienta, sprzątanie, aż po zarządzanie kasą fiskalną i terminalem. W mniejszych lokalach warto również wprowadzić podobne procedury, nawet jeżeli są prostsze. Kluczowe jest to, aby każdy nowy pracownik wiedział, co robić i jakie są jego obowiązki, a także jak reagować w różnych kryzysowych sytuacjach.
Niektórzy pewnie się teraz zastanawiają, po co w ogóle poświęcać czas na tworzenie i wdrażanie takich procedur. No bo rzeczywiście jest to na samym początku czasochłonne, ponieważ trzeba przysiąść i zastanowić się, co w lokalu nie działa i zastanowić się, co należy naprawić i to wszystko rozpisać. Naprawdę jest sporo pracy, bo powinniśmy zacząć tak naprawdę od zrobienia audytu. Ja przynajmniej tak robię, że jeżeli ktoś mnie prosi o opracowanie takich procedur, no to zaczynam od zrobienia dużego audytu w lokalu i właściwie bez tego się nie podejmuje takiego działania, dlatego że nie za bardzo da się takie procedury przepisać sobie na przykład z jakiegoś McDonalda albo z pizzerii do kawiarni, ponieważ one dotyczą nieco innych rzeczy. Najważniejsze korzyści z posiadania procedur to jest przede wszystkim spójność jakości. Dobrze zaplanowane procedury zapewniają, że klient zawsze dostanie ten sam produkt i usługę, niezależnie od tego, kto akurat pracuje na zmianie albo w jakim miejscu przyszedł na przykład do McDonalda po swoją ulubioną kanapkę. Kolejna rzecz to jest efektywność. Dzięki procedurom pracownicy wiedzą, co robić, co skraca zdecydowanie czas obsługi, minimalizuje błędy i pozwala lepiej zarządzać tym czasem. Kolejna rzecz to jest zadowolenie klientów. Wiadomo, że osoby, które były w naszym lokalu i które wyszły uśmiechnięte, bardzo chętnie wrócą do nas albo polecą nasz lokal swoim znajomym. Także jeżeli posiłki są szybko podane, są smaczne, a obsługa była miła, to mamy bardzo dużą szansę, że klienci przypadkowi zostaną naszymi stałymi gośćmi. Kolejna rzecz to jest skalowalność. Jeżeli myślisz o rozwoju swojego lokalu, na przykład przez otwieranie jakiejś nowej lokalizacji, albo może rozwój w modelu franczyzy, no to procesy są tutaj niezbędne, aby utrzymać spójność i jakość standardów. W ogóle jeżeli ktokolwiek myśli o franczyzie, to bez rozpisania wszystkich, absolutnie wszystkich procesów w lokalu, z tego taka grubsza książka by powstała, to w ogóle nie ma szansy, tak? Dlatego, że osoba, która będzie chciała być franczyzobiorcą, to taka osoba będzie oczekiwała podania tak naprawdę na tacy opisu wszystkich procesów i wszystkich zagadnień związanych z funkcjonowaniem lokalu i ze wszystkimi rzeczami związanymi z zarządzaniem, zarówno personelem, dostawami, całą logistyką i obsługą. I została nam jeszcze ostatnia rzecz, to jest kontrola nad kosztami. Jeżeli mamy dobrze zdefiniowane wszystkie procedury, no to pozwala nam to zarządzać zapasami, a to z kolei prowadzi do oszczędności i do minimalizowania strat, które niestety w gastronomii pojawiają się bardzo często, bo coś było źle zamówione albo niedomówione. Tak więc podsumowując, warto poświęcić czas na wyznaczenie i opisanie procedur. Uważam, że w każdym lokalu, obojętnie czy to jest malutki lokal, czy to jest lokal z dwustoma miejscami siedzącymi, dobrze opracowane procedury pomogą uniknąć wielu niepotrzebnych błędów, ułatwią też codzienne funkcjonowanie całego personelu i zapewnią spójność działania.
I nawet jeżeli lokal zostanie bez opieki menadżera albo właściciela, to pracownicy będą doskonale wiedzieć, w jaki sposób mają sobie poradzić, ponieważ znają po prostu na pamięć procedury, według których są wcześniej przeszkoleni. Muszę jednak zaznaczyć jedną rzecz. Nawet przy najlepiej opisanych procedurach czasami warto jednak spojrzeć na swój biznes z boku i sprawdzić, czy na pewno wszystko działa tak, jak powinno. Samo opisanie procedur to jest tak naprawdę tylko narzędzie, które ono nam może pomóc w zarządzaniu, ale za nas tego nie załatwi. Więc tak naprawdę właściciel albo manager ma zawsze ostateczną kontrolę nad swoim lokalem i on musi przypilnować, aby te procedury były wdrażane, tak, żeby wszyscy postępowali według tych procedur. Początek jest zawsze najgorszy, natomiast potem już jest z górki. Ja uważam, że należy ufać procedurom, ufać zespołowi, ale zawsze jednak trzeba mieć rękę na pulsie i kontrolować chociaż wyrywkowo poszczególne elementy. Jeżeli ktoś ma większy lokal i potrzebuje pomocy w opracowaniu i opisaniu tych wszystkich procedur w swoim lokalu, no to oczywiście zapraszam do kontaktu. Ja tworzę procedury zawsze pod konkretny lokal, ale poprzedzam je wykonaniem dużego audytu lokalu, żeby zobaczyć, jakie są konkretnie potrzeby. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za poświęcony czas i za uwagę. Jeżeli macie jakiś temat, o którym chcielibyście posłuchać w kolejnych odcinkach, to możecie zawsze śmiało do mnie pisać na adres zuza małpa projekt gastro kropka p l. Czekam na wszelkie pomysły. Zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.